Napisał do nas pan Konrad, wierny widz i fan programu Jedź Bezpiecznie, jak się przedstawia. Pan Konrad potrzebuje porady eksperta, czyli Marka Dworaka, w kilku kwestiach. Oto pierwsza z nich. Czy na skrzyżowaniu Alei Mickiewicza z ulicą Czarnowiejską w Krakowie, jadąc od strony ulicy Reymonta, dopuszczalne jest zawracanie ze skrajnego lewego pasa? Pyta pan Konrad. Funkcjonuje tam sygnalizacja ogólna, nie ma znaku zakaz zawracania, aczkolwiek układ tego skrzyżowania jest dosyć nietypowy.
No to spróbujemy odpowiedzieć na pierwsze pytanie zadane przez naszego korespondenta. Otóż jesteśmy na Alei Mickiewicza od strony ulicy Reymonta. I czy można tu zawrócić? No nie ma znaku zakaz zawracania, słusznie pisze o tym nasz widz. W związku z tym, skoro jest tu sygnalizator ogólny, a tak właśnie jest, no to z lewego skrajnego pasa, czyli tylko z tego, oczywiście z tego obok, który też jest do skrętu w lewo, już zawrócić by nie można było. Ale z tego lewego skrajnego pasa zawrócić można. Można ogólnie, ale przeciwwskazaniem może być sytuacja zagrażająca bezpieczeństwu ruchu drogowego czy ruch drogowy utrudniająca. Zobaczmy, czy taka sytuacja w tym momencie nastąpi. Nie nastąpi. Nikomu nie przeszkodzimy w tym momencie. Oczywiście uważamy na wszystkich, którzy mają w takiej sytuacji pierwszeństwo. Musimy być podporządkowani w stosunku do wszystkich z uwagi na to, że właśnie nie możemy, zawracając ruchu drogowego, ani utrudnić, ani tym bardziej zagrozić bezpieczeństwu. Ale skoro udało się to zrobić, mimo tej niekorzystnej, jak zresztą pisze do nas nasz korespondent, mimo tej niekorzystnej konfiguracji, zawrócić się da, szczególnie osobówką. Pewnie autobusem byłoby to wręcz niemożliwe, no na kilka razy, a to już by spowodowało tutaj zagrożenie bezpieczeństwa, a na pewno utrudnienie ruchu. Więc powiedzmy tak, w godzinach wieczornych, czy jeszcze bardziej nocnych, czy bardzo wczesnorannych, ten manewr jest absolutnie możliwy. W godzinach takich, jak w tym momencie jesteśmy, może być niemożliwy, a może być możliwy, w zależności od tego, jak sytuacja się ułoży. Jeżeli mielibyśmy zablokować skrzyżowanie, czy w inny sposób ruch utrudnić, a tym bardziej zagrozić bezpieczeństwo, rezygnujemy z tego, po prostu jedziemy w lewo, no i potem na przykład przez ulicę Szymanowskiego Wykonamy coś, co byłoby na tym skrzyżowaniu zawróceniem. Tak do tego należy podchodzić.
Następne pytanie również dotyczy konkretnego miejsca w Krakowie. Z ulicy Wybickiego, jadąc na wprost w ulicę Bratysławską, mamy dwa pasy do jazdy na wprost z sygnalizacją kierunkową. Skrajny pas lewy za skrzyżowaniem staje się pasem do lewoskrętu na stację benzynową. Czy kierowcy powinni wypełniać obydwa pasy ruchu przed skrzyżowaniem? Czy będzie to uznawane za cwaniactwo? Mieszkam niedaleko i widzę, że kierowcy niechętnie zajmują tam skrajny lewy pas, a to wydłuża korki od ulicy Krowoderskich Zuchów.
Jedziemy ulicą Wybickiego, dojechaliśmy do skrzyżowania z ulicą Bratysławską. Pytanie dotyczy, czy jechać lewym pasem, skoro za chwilkę on będzie tylko do wjazdu na stację paliw. Tak, był ten pas do jazdy na wprost, oczywiście nadaje się do wykorzystania. A to, że za chwilę sytuacja się zmienia, no to po prostu będziemy musieli ten pas zmienić. Jeżeli będzie duży ruch, będzie to na zasadzie zamka błyskawicznego. Wszystko ok. Miejsce wykorzystane, nie ma żadnego problemu. Oczywiście, jeżeli będzie to jeden pojazd i zamierzamy jechać dalej prosto, no to <laughs> może sensownie będzie jechać prawym pasem, ale jak najbardziej tym lewym pasem można jechać, a na pewno pojadą nim ci, którzy są tutaj pierwszy raz i nie wiedzą, że ten pas dalej prowadzi na stację paliw. No to potem poprzeplatamy się na zasadzie zamka błyskawicznego, na zasadzie suwaka. No i jeszcze raz podjeżdżam do skrzyżowania Wybickiego Bratysławska. Dość dużo pojazdów jest na pasie prawym, no więc tym bardziej, żeby nie wydłużać korków, wjeżdżam na pas lewy. Jestem trzecim kolejnym pojazdem. Na pewno nastąpi przyblokowanie ruchu, na pewno ruch będzie powolny, czyli zasada zamka błyskawicznego do zastosowania. Powinno być jeden w jeden. Powinniśmy zostać przepuszczeni przez pojazd. No ten, który jest obok mnie w tej chwili. Chyba że to inaczej się ułożyło. Bardzo szybko wystartowały tamte pojazdy. Wszyscy jadą prosto. No i właśnie dochodzi do tej zmiany pasów. Z kolei ten jadący prawym pasem pojechał bardzo powoli, no więc, no więc nie było tego typowego zamka błyskawicznego, no ale generalnie on kiedyś tutaj na pewno się stworzy. Tak czy inaczej, jazda z obydwu pasów jest możliwa, jest wręcz pożądana. Wszystko będzie dobrze, jeżeli tak będziemy jechali. Jedni na prawym pasie do jazdy prosto, drudzy na lewym pasie do jazdy prosto.
A tu było widać, jak nie należy wchodzić na przejście dla pieszych. Notabene ten pan dalej poszedł poza przejściem, ale tak jakby nagle chciał skręcić, przy czym minął już przejście i nagle wymyślił sobie, że może uda mu się przejść. No sytuacja niebezpieczna. No cóż to za sposób przechodzenia przez przejście? Czy w okolicy przejścia, jak się później okazało. Użyłem sygnału dźwiękowego. No widzicie Państwo, jak to trzeba uważać, aczkolwiek nic nie wskazywało, że ten mężczyzna nagle będzie chciał przejść na drugą stronę. Fatalne zachowanie pieszego. Zobaczymy teraz, jak się przepleciemy. Na razie zwracam uwagę na tramwaj. No i teraz będzie trzeba zmienić pas ruchu. Mam nadzieję, że nie będzie z tym problemu. No i rzeczywiście wszystko poukładało się dobrze i jedziemy dalej. Także, panie Konradzie, nie ma żadnego problemu z jazdą właśnie w ten sposób. Kierowca, który pierwszy raz znajdzie się na tym skrzyżowaniu, też pewnie pojechałby lewym pasem, nie wiedząc, że on prowadzi tylko na stację paliw. No i potem ten pas zmieni. Więc zarówno prawym, jak i lewym pasem z Wybickiego wyjechać jak najbardziej można. No a potem, jeśli nie jedziemy na stację paliw, to zmieniamy pas na prawy. I tyle.
Następne pytanie dotyczy sygnalizacji kierunkowej. Mamy skrzyżowanie z sygnalizacją kierunkową i pasem do lewoskrętu. Czy w sytuacji, gdy sygnalizacja jest wyłączona, a nie ma znaku pionowego zakaz zawracania, to czy zawracanie jest dozwolone? Pyta pan Konrad.
Kolejne pytanie zadane nam przez naszego korespondenta dotyczyło możliwości wykonania manewru zawracania w przypadku, kiedy sygnalizacja kierunkowa jest wyłączona. No jeżeli jest wyłączona, czyli ruch nie jest kierowany sygnalizacją świetlną, w związku z tym zawracanie jest możliwe. Prosto, krótko, na temat. A ja w tym momencie wykonam zawracanie na ulicy Armii Krajowej z kierunku do Bronowic na kierunek do Alei Mickiewicza. Popatrzcie Państwo, wydaje się, że nie mogę tu zawrócić, bo ruch jest kierowany sygnalizatorem kierunkowym. No i gdyby tak dalej było, no to pojechałbym w lewo i potem gdzieś tam przez jakiś układ uliczek wróciłbym na kierunek, który chcę obrać, czyli do ulicy Czarnowiejskiej w kierunku Alei. Ale co się okaże zaraz? Właściwie już to chyba widać. Jak skręcimy w lewo na kierunkowym, to jest sygnalizator ogólny.
Czyli ruch do zawracania nie jest kierowany sygnalizatorem kierunkowym. Jest sygnalizator ogólny. Więc na razie skręciliśmy w lewo, ale okazuje się, że zawrócić można. Popatrzcie Państwo. Sygnalizator ogólny, nie ma nikogo sprzeciwka, mogę nawet sobie od razu wjechać na prawy pas. Gdyby ktoś skręcał w prawo na zielonej strzałce, to ja bym wjechał wtedy na lewy. Więc nawet w takiej sytuacji zawracanie jest możliwe. Natomiast na pewno nigdy nie jest możliwe, jeżeli ruch jest kierowany tylko jednym sygnalizatorem kierunkowym do skrętu w lewo. No bo jeszcze są sygnalizatory kierunkowe do zawracania, no to wtedy też oczywiście zawrócić możemy. Ale jeżeli jest sygnalizator kierunkowy ze strzałką do skrętu w lewo, to on decyduje o tym, że musimy skręcić w lewo, a zawracanie jest niedozwolone. Jeśli sygnalizacja jest wyłączona, albo jest taka nietypowa sytuacja jak tutaj przy zarzeczu, zawracanie jest możliwe.